Cześć. Jeśli trenujesz strzelectwo, wykonujesz bezstrzałówkę, chodzisz na strzelnicę, generalnie trenujesz i szukasz czegoś, co może dać Ci przewagę nad innymi, to mam coś dla Ciebie.
Fitness. If you're not fit, you're gonna die. Get out there, run, work out, don't die, guys.
W tym filmie chciałbym porozmawiać z Wami o treningu siłowym wykonywanym pod kątem rozwoju w strzelectwie. Opowiem Wam, dlaczego warto oraz pokażę pięć przykładowych ćwiczeń, które moim zdaniem warto wpleść w swój plan treningowy. Ja sam z treningiem siłowym jestem mocno związany od dosyć dawna i jeśli śledzicie mnie na Instagramie, na którego Was serdecznie zapraszam, to wiecie, że jest on stałym elementem mojej tygodniowej rutyny. Interesowałem się zarówno praktyką, jak i teorią podnoszenia ciężarów, dlatego za wieloma źródłami twierdzę, że poprawnie dobrany trening siłowy wpłynie nie tylko na nasze możliwości siłowe, ale również na takie rzeczy jak szybkość, mobilność, stabilność, dynamika. I to jest kwestia nie tylko nawet samego strzelectwa. Generalnie jeśli chodzi o czasy, w których wykonując dany sport lub daną aktywność ćwiczymy tylko ten sport lub tylko tę aktywność, żeby się rozwijać, no te czasy już tak naprawdę bardzo dawno minęły i na chwilę obecną w każdej takiej aktywności czy sporcie dobry trener wplata również jakieś elementy przygotowania siłowego w plany swoich podopiecznych. Dlatego uważam, że tutaj nie powinniśmy być gorsi od innych sportowców i właśnie czerpać te doświadczenia. Tym bardziej, że sporo osób już w naszym środowisku strzeleckim takie treningi sobie komponuje i generalnie zwykle te osoby są bardzo zadowolone z tego, jakie efekty im to przynosi. Tutaj warto zaznaczyć, że jeśli ktoś w ogóle nie trenuje siłowo, po prostu ma mało aktywny tryb życia, to taki trening siłowy, jaki znacie właśnie z waszych lokalnych siłowni, taki trening kulturystyczny, on może nie będzie najoptymalniejszy, ale na pewno da jakieś rezultaty. No ale właśnie, kwestia optymalności. Nie będzie to najoptymalniejszy trening dla większości osób. Taki trening już stricte pod strzelectwo, żeby dawał jak największe rezultaty, powinien być już odpowiednio dobrany i dość specyficzny. Oczywiście ta specyficzność ma swoje granice i nie chodzi o to, żeby trening wyglądał na przykład tak. Ale raczej, żeby to był taki typowy, ciężkoatletyczny trening, na którym trenujemy nasze zdolności motoryczne, a przy okazji wplatamy w niego jakieś elementy specyficzne, takie ruchy, które są typowe dla naszego sportu. Czyli trening może wtedy wyglądać w ten sposób.
I dlatego w tym filmie chciałbym pokazać Wam pięć ćwiczeń, które przez jakiś czas testowałem na sobie i stwierdziłem, że są one naprawdę przydatne, jeśli chodzi o budowanie naszej formy w strzelectwie. Tutaj muszę zaznaczyć trzy rzeczy. Pierwsza z nich jest taka, że te ćwiczenia są w pewien sposób akcesoryjne, możemy na nich trochę zabazować trening, ale nie będą one wystarczające, raczej one są dodatkiem do większej całości. Nie chodzi o to, żeby tylko z nich komponować swój trening. Są po prostu uzupełnieniem naszej bazy siłowej, ale o tym pomówimy sobie kiedy indziej. Po drugie, to są ćwiczenia, które ja dostosowałem bardziej pod takie strzelanie, jakie ja uprawiam, czyli bardziej dynamiczne. Częste zmiany postawy, powiedzmy ze stojącej na klęczącą, zmiany celów, dynamika, oddawanie więcej niż jednego strzału w serii. I tutaj te ćwiczenia bardzo dobrze się sprawdzają, ale trzeba też zaznaczyć, że tacy strzelcy statyczni, oddający bardzo precyzyjne strzały, również z tych ćwiczeń na pewno skorzystają. No i po trzecie, nie będę tutaj dokładnie tłumaczył techniki wykonywania tych ćwiczeń, bo film w ogóle rozrósłby się do jakichś gargantuicznych rozmiarów. Na pewno jeśli wpiszecie nazwę tych ćwiczeń w YouTube'a, to znajdziecie naprawdę fajne poradniki, jak wykonywać te ćwiczenia dokładnie, lub po prostu możecie to skonsultować z waszym trenerem personalnym na siłowni lub takim, z którym pracujecie. Możecie zaproponować te ćwiczenia i na pewno znajdzie sposób, żeby wpleść je w wasz, w wasz plan treningowy. Ale generalnie chciałbym, żeby te ćwiczenia były bardziej taką inspiracją dla osób, które rozpisują sobie plany treningowe lub chcą tego spróbować, co warto wplatać w swój trening siłowy pod kątem strzelectwa. Ten film jest trochę taką zajawką tematu, który chciałbym rozwijać w następnych odcinkach, zrobić z tego taką miniserię. Na pewno mam kilka pomysłów, które na sto procent się pojawią, ale napiszcie w komentarzach, czy jesteście w ogóle zainteresowani tym tematem i jak dużo mam temu tematowi poświęcić i czy w ogóle chcielibyście więcej oglądać rzeczy na ten temat. A przy okazji pisania tego komentarza dla dobrego rozwoju kanału zachęcam do subskrybowania go i zostawienia lajka pod filmem. Już nie przedłużając, zapraszam Was na siłownię. Pierwszym ćwiczeniem, jakie będę chciał Wam dzisiaj pokazać, jest dość takie proste, uniwersalne ćwiczenie, mianowicie wykroki, a w zasadzie zakroki, bo będę wypadał nogą w tył. Jest to ćwiczenie, które no jest, tak jak mówiłem, najbardziej uniwersalne ze wszystkich. Jest głównie na dolną połowę ciała, a jak wiadomo, nogi są podstawą wszystkiego i w strzelectwie tak samo są podstawą dobrej postawy, dobrego balansu, poruszania się i tak dalej. W tym przypadku jest to ćwiczenie unilateralne, które angażuje nierównomiernie jedną połowę ciała, przez co zmniejsza nam to jakieś tam ryzyko dysproporcji siły mięśniowej, a przede wszystkim pozwala nam na większe zrozumienie i wyczucie własnego ciała, poczucie równowagi i tego typu rzeczy. Wybrałem to ćwiczenie, bo jest to podobny ruch do zmiany postawy ze stojącej na klęczącą. Tak więc zobaczcie, jak to wygląda.
Ja zakroki wykonuję ze sztangą i robię kroki w tył. Jednak na siłowniach często znajdziecie ciekawe alternatywy obciążenia, takie jak obciążniki kettlebell, zwykłe hantle czy też worki obciążeniowe, na przykład worki bułgarskie. Opcja wykroków w przód, szczególnie tych chodzonych, jest troszeczkę bardziej wymagająca i według mnie odrobinę bardziej kontuzjogenna, ale wciąż jest to świetna metoda treningowa. Niestety wykroki chodzone wymagają już dość dużej przestrzeni na ich wykonywanie.
Kolejnym ćwiczeniem, które bardzo lubię wplatać w mój plan treningowy, jest Tornado Press, czyli taka bardzo fajna dla mnie alternatywa dla wyciskania na ławce płaskiej. Bo jest to po prostu wyciskanie, ale z powiedzmy niestabilnym ciężarem. On jest albo na gumach, albo na elastycznej sztandze. Według mnie jest ono bardzo fajne dla początkujących osób, to znaczy na tyle zaawansowanych, że umieją mniej więcej się spiąć i ogarnąć pracę łopatek, a w zasadzie usztywnić te łopatki, ale też bardzo rozwija właśnie takie młode osoby, uczy ich tego podstawowego wzorca w wyciskaniu. No i też to jest praca właśnie nad dynamicznie zmieniającym się obciążeniem, czyli coś, z czym w strzelectwie, szczególnie dynamicznym, mamy bardzo często do czynienia. To chcemy trenować i fajnie jest w to wplatać w nasze plany treningowe. Nie możemy się tutaj ani przesztywnić nadmiernie, bo wpadniemy w rezonans ze sztangą, ani też właśnie rozluźnić za bardzo, bo również nad tym ciężarem nie zapanujemy, poleci nam na głowę i umrzemy. Tak, generalnie jeśli chcecie się poczuć jak kapitan okrętu w czasie sztormu, to to jest ćwiczenie, to, to jest ćwiczenie dla Was i bardzo Wam je serdecznie polecam. No i zobaczcie, jak to wygląda.
Niestabilne obciążenie jest moim zdaniem często niedoceniane przez wiele osób, a jest to czynnik, który bardzo dobrze może nauczyć odpowiedniego spięcia mięśni w ruchu. Tsunami Press jest dużo bardziej przekrojowe i łatwiej angażuje dużą ilość mięśni stabilizujących niż klasyczne wyciskanie leżąc. Ciężar nie musi być tutaj duży, małe obciążenie będzie bezpieczniej, a i tak da dobry efekt. Możemy progresować zarówno dokładając ciężaru, jak i zmieniając rodzaj i ilość gum. Te cieńsze będą nam sprężynowały dużo bardziej niż grubsze. Oryginalne Tsunami Press wykonuje się na giętkiej sztandze, ale w Polsce raczej ciężko będzie taką znaleźć, stąd proponuję Wam używanie ketli lub talerzy na gumach.
Kolejną pożądaną rzeczą w strzelectwie, szczególnie dynamicznym, będzie stabilizacja obręczy barkowej. Już nad tym trochę pracowaliśmy, jeśli chodzi o Tornado Press, ale w tym przypadku skupię się troszeczkę na samym ruchu łopatki. I do tego posłuży nam ćwiczenie Seal Row, czyli po polsku focze wiosło. Chciałbym Wam bardzo powiedzieć, że nazwa podchodzi, pochodzi stąd, że te ćwiczenie wykonywali Navy Sealsi, ale prawda jest taka, że po prostu jak się położycie na tej ławeczce, to będziecie wyglądać jak mała urocza foczka. O, o, o. Ćwiczenie jest takim popularnym akcesorium, jeśli chodzi o trójbój siłowy, ale ja bardzo je lubię ze względu na to, że jest duża izolacja właśnie samego ruchu łopatki, tej właśnie górnej części grzbietu. Tylko że w przypadku tego ćwiczenia już tutaj potrzebna jest troszeczkę większa inżynieria treningu, bo trzeba sobie ustawić całe to stanowisko. Ja ustawiam z dwóch skrzynek i takiej ławki płaskiej. Czasami zdarzają się na siłowni specjalne ławki do seal row, ale w Polsce to będzie bardzo rzadkie. Jeśli nie uda Wam się zrobić takiej konstrukcji jak mi, to ewentualnie możecie to zastąpić takim wiosłowaniem na wyciągu, no ale wiadomo, leżenie jest o tyle lepsze, że tak jak mówiłem, zmniejsza to ryzyko ciągnięcia wiosłowania z dołu pleców, nie?
Tutaj, jak sami widzicie, leżymy sobie na brzuchu i wiosłujemy sobie sztangą, która znajduje się pod ławką. Ruch inicjujemy z martwego punktu. Całą ideą foczego wiosła jest to, że gdy leżymy równomiernie na ławce, możemy łatwiej wymusić duży ruch łopatki przy lekkim tylko spięciu prostowników grzbietu. Przy tradycyjnym wiosłowaniu w podporze dużo łatwiej używać innych mięśni pomocniczych, na przykład skręcając cały tułów. Wersja ze sztangą jest typowo trójbojowa, a w naszym przypadku oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wykorzystywać ketle lub hantle.
Pozostając w temacie obręczy barkowej, teraz przejdę sobie do jej przedniej części. Mianowicie zrobię tutaj taką wariację na temat znanego kulturystycznego ćwiczenia, czyli wznosy w przód. Ja akurat robię tutaj z ketlami, z, z obciążnikami typu kettlebell, żeby troszeczkę odwzorować chwyt pistoletowy. To jest ćwiczenie dla wszystkich osób, które mają problem z utrzymaniem dłużej w rękach pistoletu czy karabinu. Tutaj pracujemy nad, nad naszym przednim aktonem, aktonem barków. Po prostu po chamsku bierzemy ketle w dłoń, czy tak jak pistolet, i unosimy je w przód w kontrolowany sposób. Ja akurat robię to oburącz, ale nie jest to i nic na przeszkodzie, żeby robić to raz jedną, raz drugą ręką. Ważne tylko, żeby nie robić tego chaotycznie, żeby nie rzucać się jak osika, tylko jak najbardziej zapracować naszymi przednimi aktonami, bark-, aktonami barków. Generalnie wykonujemy tutaj raczej więcej powtórzeń niż mniej, mniejszy ciężar. Ja sobie dobieram taki no, dość symboliczny, no bo osiem kilogramów na stronę.
Ale nic nie szkodzi, na prze-, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zacząć to robić w domu, nawet z butelką wody półtora litrową, jeśli dopiero zaczynasz przygodę z treningiem siłowym. Też na pewno efekty będą i powoli zwiększaj to obciążenie albo zwiększaj ilość powtórzeń i to też da na pewno dobre rezultaty.
Ja to robiłam podczas moich przygotowań do egzaminu na patent, tylko brałam butelkę oburącz, bo to bardziej odwzorowało mój ruch w pistoletu podczas egzaminu. I bardzo mi to pomogło.
Zastosowanie ketla ma tutaj kilka korzyści. Po pierwsze, kąt chwytu jest bardziej podobny do kąta rękojeści pistoletu lub karabinu. Po drugie, środek ciężkości obciążenia wysuwa nam się do przodu, przez co przy poprawnym ruchu, gdy nie zginamy nadmiernie łokci, nasze barki angażują się jeszcze bardziej. Poza tym ten rodzaj wysuniętego obciążenia sprawia, że dużo mocniej musimy stabilizować nadgarstek i pracować przed ramieniem. Bardziej ćwiczymy nasz chwyt.
Okej, tylko nie róbcie proszę takiego bujania ani ciężarem, że tak rozbujacie się ciężar, bo tak można naprawdę podnosić dużo, a nie tak samo ciałem jakieś, jakieś narciarstwo biegowe, bo tu nie o to chodzi, tylko górną obręcz barkową. Jeszcze jedno. Tutaj coś jeszcze bardziej specyficznego, czyli bezpośrednio z mniejszym ciężarem wyjścia na cel.
Nice. Udaj, że teraz strzelasz.
Ewentualnie ostatnim ćwiczeniem, które chcę Wam pokazać, jest ćwiczenie wręcz antyczne, bo chodzi tutaj o wstawanie tureckie. Takie bardzo znane, również unilateralne ćwiczenie, które robi się raz na jedną, raz na drugą stronę ciała. I o jego zaletach można by tak naprawdę bardzo dużo opowiadać. Głównie mówimy tutaj o koordynacji, mięśniach brzucha, wzmocnieniu, wzmocnieniu całego gorsetu mięśniowego. No i takiej właśnie świadomości ruchu, poczucia równowagi. No generalnie bardzo ogólnorozwojowe ćwiczenie, które na pewno pomoże we wszystkich as-, aspektach strzelectwa. I tutaj ja Wam proponuję dwie wersje tego ćwiczenia, tylko, czyli pierwszą taką bardzo klasyczną, Czyli po prostu zwykłe, zwykłe wstawanie z ketlem, które no jest najbardziej popularne, z podpieraniem się jedną ręką, oraz druga wersja, czyli tak zwane wstawanie taktyczne, czyli to jest wersja, w której podczas wstawania z nóg nie dotykamy tak naprawdę ręką podłoża, tylko symulujemy, że mamy w rękach broń palną. Mamy cały czas ketla nad głową, ale po prostu jedna ręka już jest wyciągnięta w bok. I tak jak w zwykłym wstawaniu tureckim wzrok mamy cały czas umiejscowiony na naszym obciążeniu, na ketlu, tak tutaj, tutaj symulujemy, że wzrok mamy mniej więcej w kierunku naszego potencjalnego zagrożenia, czyli w przód, nie? Także symulujemy wstawanie z karabinem i jesteśmy gotowi do tego, żeby w każdej chwili oddać strzał w nawet najbardziej niekomfortowej pozycji. Więc w tym przypadku w naszym ćwiczeniu wybijamy się nie jakby pomagając sobie ręką, tylko z bocznej powierzchni naszej wspomagającej nas nogi. To ćwiczenie jest też o tyle fajne, że jeśli nie macie opcji chodzenia na siłownię, brakuje wam czasu i chcecie trenować w domu, to z powodzeniem możecie robić to z własnym karabinem czy pistoletem. Również są bardzo fajne efekty, które zauważycie szybko. Mimo że karabin nie jest jakimś wybitnie dużym obciążeniem, to samo manewrowanie, balansowanie i utrzymywanie równowagi jest dość skomplikowane. Ja sam nie jestem ekspertem w tym ćwiczeniu i dopiero się go uczę, ale bardzo mi się podoba, jak wpływa właśnie na moją mobilność i stabilność, a także właśnie na te poczucie równowagi.
W tym ćwiczeniu trenujemy dużo różnych elementów. Spięcie brzucha, koordynację między dołem a górą ciała, pracę zawiasową stawu biodrowego, umiejętność utrzymywania równowagi, mobilność naszego ciała, stabilność ruchu, czy pracę obręczy barkowej z obciążeniem w różnych płaszczyznach. Bardzo przydatne przy wszystkich zmianach postawy, czy na przykład strzelanie z postaw wymuszonych. W przypadku wstawania taktycznego z ketlem podpieramy się tylko w tej początkowej fazie ruchu. Jak tylko przechodzimy do pozycji siedzącej, ręka wędruje w bok i tak jak wspominałem, wybijamy się z bocznej powierzchni naszej nogi.
Z reguły jest tak, że waga ketla, z którym jesteśmy w stanie zrobić wstawanie taktyczne, jest zdecydowanie większa niż waga naszego karabinu. Dlatego w przypadku wstawania z wersji z karabinem, z racji mniejszego obciążenia możemy od razu zacząć ruch bez żadnego podpierania się. Ciekawym utrudnieniem jest tutaj aktywne celowanie przez wasze przyrządy celownicze, a nie tylko obserwowanie naszego przedpola. Powinniście wstawać na tyle stabilnie, żeby na przykład waszą kropkę kolimatora mieć w wybranym przez was celu przez cały ruch. To by było na tyle. Dzięki wielkie, że obejrzeliście ten film. Na koniec podsumowanie. Trenujcie siłowo, trenujcie na strzelnicy, róbcie bezstrzałówkę i oglądajcie kanał Siła Ognia. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć.